Palac obawia się obecności Meghan Markle i podczas koronacji Karola przygotowuje plan awaryjny. Atmosfera pomiędzy ksieciem Harrym i Meghan Markle a pozostała część rodziny królewskiej dalej jest napięta. Sussexowie dolali oliwy do ognia, gdy wyszedł ich serial dokumentalny na Netflixie. Dodatkowo autobiografia, która wydal ksiaze na pewno nie przyczyniła się do poprawy relacji z członkami rodziny. Od jakiegoś czasu zagraniczne media zastanawiają się, czy książę Harry i Meghan pojawia się na koronacji króla Karola i na początku mówiono, że para w ogóle nie otrzyma zaproszenia, potem, że zaproszenie otrzymali. Ale z nim wiadomo, czy z niego skorzystają. Okazuje się jednak, że rodzice Lilibet i Archiego mają pewne zadania wobec royalsów. Podobno gdy je spełnia, wtedy Meghan i Harry zaszczyca swoja obecność rodzinę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Książę Harry i Meghan Markle mają pewne wymagania co do przyjazdu na koronację. Jak poinformował brytyjski The Mirror. Negocjacje wciąż trwają. Para domaga się, aby ich dzieci zostały uwzględnione w planie uroczystości. W korespondencji pomiędzy Harrym i Meghan a Pałacem Buckingham nie było mowy o ich udziale, gdyż pociechy są zbyt małe, aby uczestniczyć w tym wydarzeniu. Przypominamy, dzieci Harry'ego i Meghan nie będą mogli wziąć udziału w koronacji króla Karola. Ale pociechy Kate i Williama już tak. Będzie afera. Jakby tego było mało, Harry i Meghan domagają się, aby podczas lunchu wspomniano o ich synu Archiem, który tego dnia obchodzić będzie swoje urodziny. Rodzina Royalsów obawia się jednak, że mogłoby to spowodować chaos w tak ważnym dniu, jakim jest koronacja, stwierdzili jeden z informatorów New York Post. Oprócz tego książę i jego żona chcieliby znaleźć się na balkonie wraz z innymi członkami rodziny królewskiej, by razem pomachać w kierunku poddanych. Portal Express informuje jednak, że nie ma szans, żeby znaleźli się na balkonie. Cała ta niewiadoma sytuacja o obecności księcia i jego żony spowodowała, że Palac Buckingham przygotowuje dwa harmonogramy uroczystości koronacyjnej. Podobno royalsi nie chce, by coś ich zaskoczyło, dlatego wola być przygotowani na każdy scenariusz, stąd stworzenie planu awaryjnego. Palac spróbuje szybko zakończyć negocjacje z Sussexami. Zwlekanie mogłoby doprowadzić do chaosu. Palac robi wszystko, aby do tego nie dopuścić. Organizuje dwa harmonogramy. Pierwszy uwzględnia obecność Sussexów. Drugi bez Harry'ego i Meghan. Chce być przygotowani na każdą ewentualność, powiedział informator magazynu Oka. Myślicie, że dojdzie do porozumienia?